Czy mózgi kobiet i mózgi mężczyzn działają inaczej? Bo to też jest w sumie taki mit, który dosyć często się pojawia.
No i mit. <laughs> I mit. One są troszeczkę inne, ale wszystko jest zgodnie z proporcjami.
Mhm.
Jako że kobiety statystycznie są nieco drobniejsze niż mężczyźni, no to i stąd właśnie mózg troszeczkę mniejszy. E, Mózg kobiecy jest mniejszy około dziesięć do piętnastu procent od mózgu męskiego, czyli jak mózg męski ma tysiąc trzysta dwadzieścia gramów, no to mózg kobiecy będzie miał około tysiąca stu powiedzmy. Ale to absolutnie w niczym nie przeszkadza, bo jest proporcjonalny i liczba komórek jest też właściwa, czyli są troszkę gęściej upakowane, tak byśmy powiedzieli, neurony właśnie.
Mhm.
Bo co do mózgu tak, pewnie o tym jeszcze dzisiaj powiemy, wielkość jest drugorzędna. Zresztą to najlepiej ukazał przykład Einsteina, ale dobra, to nie będę teraz wybiegał w przód, bo jeszcze o tym powiemy, bo tu jest dużo właśnie do opowiedzenia o tej wielkości jeszcze.
Tak, to, to za chwilę. <laughs> To kolejny.